Napięcie rośnie. Wszyscy patrzą na ciebie ze swoich miejsc. Reflektor rzuca światło na ciebie i na dziesiątki kostek Rubika na stole. Pot kapie ci z twarzy. Zegar jest ustawiony i zaczyna odliczać czas. Natychmiast chwytasz kostkę na poziomie pierwszym i zaczynasz przebierać palcami, aż uzyskasz właściwy układ. Kostka na poziomie pierwszym jest łatwa, ponieważ uzyskanie tego samego koloru po każdej stronie wymaga tylko kilku ruchów. Ogólnie rzecz biorąc, najlepszym sposobem na rozwiązanie kostki Rubika jest ustawienie białego kwadratu w centrum i trzymanie go skierowanego do góry. A potem trzeba stworzyć krzyż, używając białego kwadratu jako punktu środkowego, a także układając inne kolory w kształt krzyża. Poszukaj białego kwadracika na spodzie kostki. Jeśli znajduje się w narożniku, zrezygnuj z niego. Najlepiej wybierz kwadracik, który umożliwi ci utworzenie kształtu krzyża. Następnie przestawiaj go tak, aż zostanie dobrze ustawiony, a potem obróć go o sto osiemdziesiąt stopni. Utworzysz w ten sposób prostą linię z białych kwadratów na górnej części, gdzie miałeś biały środek. Następna część jest nieco podchwytliwa, ponieważ będziesz uzyskiwał resztę krzyża. Pilnuj, żeby nie popsuć oryginalnej linii, którą uformowałeś. Przestudiuj układ i spróbuj znaleźć pozostałe białe kwadraciki. Ten krok może sprawić, że poczujesz się, jakbyś zmieniał całe ułożenie, ale po ustawieniu docelowego białego kwadracika po prawej stronie przesuń górny rząd w stronę przeciwną do ruchu wskazówek zegara. Na koniec będziesz musiał poszukać ostatniego kwadracika, który utworzy krzyż. Może znajdować się w środku na dole. Jeśli tam jest, można przenieść go w dół, a następnie przywrócić z powrotem do góry, aż powstanie krzyż. Dzięki temu sprawisz, że kwadraciki w centrum będą przylegać do odpowiadających im kolorów i zaczną tworzyć kształt krzyża, tak jak białe kwadraciki. Umieść lewy kciuk na środku kostki, a potem jeden prawy palec na dole, a drugi prawy palec na górze, aby przygotować się do wykonania przesunięcia. Zacznij od obrócenia prawego rzędu do góry. Użyj prawego palca wskazującego i przesuń górny rząd w swoją stronę. Następnie musisz obrócić prawą stronę z powrotem w dół. Na koniec użyj lewego palca wskazującego, aby obrócić górną część również w twoją stronę. Później po prostu powtarzaj te kroki, aż zaczniesz zauważać właściwe kombinacje i dopasowanie kolorów. To było działanie prawą ręką, a teraz musisz opanować technikę dla lewej ręki. Ustaw palce w odpowiedniej pozycji, umieszczając prawy kciuk na środku kostki, a lewy kciuk i środkowy palec odpowiednio na dole i górze. Przekręć lewy rząd do góry lewą ręką, a następnie obróć górny rząd, aby obrócił się w twoją stronę. Przekręć lewą część ponownie w dół lewą ręką, a następnie użyj prawego palca wskazującego, aby przesunąć górną część w swoim kierunku. Będziesz wykonywać stały, okrężny ruch zarówno lewą, jak i prawą ręką. Powtarzaj ten krok przez jakiś czas.
Kolejnym krokiem jest znalezienie białego elementu w górnym rogu. Zwróć uwagę na inne kolory, które do niego przylegają. Ponieważ są one obok białego koloru, trzeba będzie dowiedzieć się, gdzie muszą zostać przesunięte. Sprawdź środki i zobacz, czy kolory, które sąsiadują z białym kawałkiem, znajdują się w centrach kostki. Biały kwadrat centrum powinien być w tym samym miejscu, co na początku, a jeśli kolory zielony i pomarańczowy z nim sąsiadują, to powinieneś zobaczyć zielony w centrum po jednej stronie i pomarańczowy w centrum po innej. Oznacza to, że pomarańczowy kwadracik powinien poruszać się w kierunku pomarańczowego centrum, a zielony w kierunku zielonego centrum. Aby przenieść je na swoje miejsca, możesz użyć ruchów prawej ręki, których nauczyłeś się wcześniej, i powtarzać ruch, aż znajdą się tam, gdzie chcesz. W tym momencie powinieneś mieć wszystkie białe kwadraty po jednej stronie. Następnie poszukaj żółtego środka i zwróć uwagę na kwadraciki wokół, które mają inny kolor. Możesz znaleźć pomarańczowy i niebieski połączone razem w górnej części. Jeśli tak się stanie, będziesz musiał je odsunąć. Użyj prawej ręki, aby rozdzielić je za pomocą tych samych ruchów, które wykonałeś wcześniej, a potem będziesz musiał wykonać te same przesunięcia lewą ręką. Biała część pozostanie na boku kostki, a inne kolory zaczną się łączyć i będą kierować ku jednej stronie. Kontynuuj wyszukiwanie dwóch kwadracików, które nie pasują do pozostałych na kostce i powtarzaj ruchy rękami, aż coraz więcej zostanie umieszczonych w swojej kategorii kolorów. Właśnie wtedy zostaniesz z jedną stroną zupełnie pomieszanych kolorów. Nie panikuj, to część procesu. Ustaw stronę z losowymi kolorami na górze i obracaj stronę przed sobą zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a następnie powtórz obracanie prawą ręką. Potem obróć stronę skierowaną do ciebie raz w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Jeśli otrzymasz na górze kształt litery L, to obróć go, aż róg L będzie skierowany do lewego górnego rogu kostki. Następnie powtórz czynność, obracając przednią warstwę zgodnie z ruchem wskazówek zegara ruchami prawej ręki, a następnie cofnij przednią warstwę z powrotem do tego, jak było. Już prawie skończyłeś. Teraz będziesz miał żółty krzyż na górnej stronie. Następnym krokiem jest ułożenie pozostałych elementów. W zależności od tego, jak wcześniej postępowałeś, będziesz mógł ustawić wszystkie cztery lub tylko dwa. Jeśli masz dwa ułożone krzyże, umieść je na tylnej i prawej stronie. Przesuń prawy rząd w górę, następnie górny rząd w lewo, a potem prawy z powrotem na dół. Przesuń górny rząd jeszcze raz w lewo, a następnie prawy z powrotem do góry. Obróć lewy element ponownie w prawo, a zobaczysz, że osiemdziesiąt procent kolorów trafiło już na swoje miejsca, więc możesz teraz ustawić wszystkie inne w jednej linii.
Spójrz na kwadraciki w rogach i zobacz, czy trzy kolory, które tworzą zewnętrzny róg, są we właściwych miejscach. Jeśli żaden nie jest w odpowiednim miejscu, będziesz musiał wykonać inną kombinację, aby je odpowiednio przesunąć. Skieruj prawą stronę ku górze i użyj lewego palca wskazującego, aby przesunąć górny rząd do siebie, a następnie lewy rząd do góry. Następnie zrób to samo, tylko przesuń prawy rząd w dół i lewy również w dół. Jeśli kwadraciki nadal nie znalazły się na swoich miejscach, powtórz te czynności. Doszedłeś do ostatniego etapu. Boki są już prawie gotowe, więc musisz po prostu sprawdzić po kolei, które elementy nie pasują. Weź najbardziej zagmatwany bok i ustaw go na dole. Będziesz musiał wykonać ruchy w prawo, aby ustawić narożne kwadraty. Wykonaj te ruchy bez obracania kostki, bo inaczej będziesz musiał zacząć od nowa. Kontynuuj aż do skutku i voilà! Udało ci się! Tak właśnie wygląda podstawowa kostka Rubika, a jej ułożenie to tylko kwestia wykonania wspomnianych ruchów. Wszyscy patrzą, jak wykonujesz te ruchy w ciągu kilku sekund. Twoje palce obracają kwadraciki tak szybko, że trudno się w tym połapać, ale po ustawieniu kilku pierwszych kostek zaczynasz zauważać kolejne w dziwnych kształtach, takich jak piramidy i wielokąty. Mogą się one wydawać niemożliwe do ułożenia, ale w rzeczywistości wystarczy stosować te same kroki i zasady, co przy zwykłej kostce Rubika. Nie ma znaczenia kształt ani ilość kolorów i warstw. Wszystko sprowadza się do techniki i bystrości osoby rozwiązującej. Kolejne kształty są niezwykle dziwne i nierówne. Rozpracowanie takiego wzoru zajmie trochę więcej czasu, ale w końcu ci się to uda i zaimponujesz tłumowi. Twoje palce są już zmęczone od wykonywania tych wszystkich ruchów i układania kombinacji. Dotarłeś aż do poziomu dziewięćdziesiątego dziewiątego. Robisz sobie przerwę i widzisz, jak podsuwają ci ostatnią kostkę do rozwiązania. To kostka dziewiętnaście na dziewiętnaście. Tłum jest w szoku. Nigdy nie widzieli czegoś tak skomplikowanego. Kolory są całkowicie pomieszane, a ty masz tylko trzy minuty, aby ją ułożyć. Poświęcasz trochę czasu, aby zbadać tę zagadkę, ale twój mózg jest usmażony. Stoisz twarzą w twarz z największą łamigłówką na planecie. Nie miałeś pojęcia, że coś takiego w ogóle istnieje. Mimo że taka kostka może wyglądać onieśmielająco, to również układa się ją stosując te same kroki i ruchy. Ale przecież nie możesz nawet trzymać tej kostki palcami, ponieważ jest zbyt duża. Musisz ją chwycić rękami.
Rozpoczyna się odliczanie, a ty zaczynasz układankę. Po wykonaniu pierwszych kilku kroków przypadkowo wszystko mieszasz i musisz zacząć od początku. Starasz się uspokoić i próbujesz dalej. Zostało tylko trzydzieści sekund, a ty ułożyłeś tylko jedną stronę. To było łatwiejsze, gdy używałeś palców, ale teraz musisz przesuwać rzędy całymi dłońmi. Do końca zostały trzy sekundy i w końcu ci się udaje. Rozwiązałeś wszystkie poziomy od pierwszego do setnego i jesteś teraz ogłoszonym mistrzem. O, ale fajnie!